Jeżeli zastanawiasz się, jak wygląda aplikacja Headway od środka i czy warto z niej korzystać, to w tym filmiku pokażę Ci krok po kroku. Jest to aplikacja, w której znajdziesz ponad 1500 różnych streszczeń bestsellerowych książek. Te streszczenia są w wersji audio i w wersji tekstowej. Na początku aplikacja prosi o wybranie tematów, które są dla Ciebie interesujące i na tej podstawie dobiera rekomendacje. Te rekomendacje są według kategorii, według polecanych książek na każdy dzień lub na przykład całych kolekcji z danego tematu. Na dole teraz przejdę w zakładkę Explore i tutaj można wyszukać dany tytuł, autora lub słowo kluczowe, wpisując w okno wyszukiwania. Można też wybrać daną kategorię. Można zobaczyć ostatnie streszczenia. Są też wyzwania i znowu kolekcje. Wybiorę teraz jedną kategorię i tutaj można zobaczyć tytuły, które są tutaj dostępne. Wystarczy wybrać książkę i mamy tutaj najważniejsze informacje o tej książce. Mamy długość słuchania, mamy krótkie wprowadzenie i najważniejsze elementy, które się pojawiają tutaj. Można też je klikać i wtedy przejdziemy do danego momentu w książce. Na dole też jest informacja o tym, do jakich kategorii należy ta książka. I można też kliknąć link, który prowadzi do strony Amazona, gdzie można kupić całą, pełną wersję tej książki. Możemy tutaj na dole wybrać opcję albo czytania i możemy po prostu przeglądać i czytać tę książkę, a możemy też słuchać.
Key point 1. Good habits produce results that
I co ciekawe, jest też możliwe jednoczesne słuchanie i czytanie. Wystarczy przełączyć tutaj na tekst i włączyć odtwarzanie.
multiply rapidly, just like money that grows through compound interest.
W trakcie czytania można zaznaczać różne fragmenty. Wystarczy zaznaczyć jakiś fragment i możemy go tutaj dodać do takiego ulubionego fragmentu. Za chwilkę pokażę, gdzie on się znajdzie. Możemy też jednocześnie w trakcie czytania tłumaczyć słówka i odsłuchiwać.
Productivity.
Wrócę teraz na ekran główny i kiedy przejdę w zakładkę Library, to wówczas na stronie głównej znajdę te streszczenia, które zaczęłam słuchać lub czytać. Będą też takie, które już ukończyłam. Można je tutaj zobaczyć. A na górze w zakładce Highlights znajdziemy te fragmenty, które zaznaczyliśmy podczas czytania. Możemy do nich tutaj wrócić, a możemy je też usunąć. Jest też tutaj zakładka Repetition i dzięki temu, że zaznaczamy podczas czytania na przykład słówka do tłumaczenia, to możemy tutaj do nich wrócić i je przećwiczyć. Są też wybrane fragmenty, gdzie one się pojawiły i w ten sposób możemy sobie tutaj przeglądać. Jeżeli chodzi o nagrania w tej aplikacji, to nie są to takie automatyczne, robotyczne dźwięki, ale są one w miarę przyjemne. Pokażę kilka przykładowych.
Key point 1. No feat is unattainable if you
Chapter 1. Habits are the things that differentiate us. A habit is formed. Key point 1. Not all mistakes must be yours.
Ostatnia zakładka na dole to zakładka profilu. I jak widać, tutaj aplikacja prowadzi to w formie takiej gamifikacji, czyli zdobywania różnych odznak, challenge'ów, czyli wyzwań. No i możemy też zobaczyć, jak nam idzie w odniesieniu do innych osób korzystających z tej aplikacji. Żeby zacząć korzystać z aplikacji Headway, trzeba ją zainstalować. Po przejściu w szczegóły aplikacji możemy dowiedzieć się więcej szczegółów. Można zobaczyć, że jest to bardzo popularna aplikacja, pobrało ją dotychczas bardzo wiele osób, a poniżej znajdziemy też opinie. I w zasadzie jedyne negatywne opinie dotyczą ceny. Sprawdźmy więc, jak wyglądają ceny. Jeżeli chodzi o ceny tej aplikacji, to są one teraz widoczne tutaj na ekranie. Są to przybliżone wartości, które są przeliczane oczywiście w zależności od kraju. I ten cennik nie jest w oczywisty sposób podany. Przejdźmy teraz na stronę tej aplikacji. Po przejściu na stronę główną aplikacji Headway mamy tutaj informację o tej aplikacji. Można też zobaczyć próbki książek,
No one will know what you want unless you say it. So much depends on communication, verbal or nonverbal.
sprawdzając różne tematy. I oczywiście na samej górze jest od razu przycisk Get Started.
Pod tym przyciskiem kryje się 3-minutowy quiz. Ten quiz chwilę zajmuje, żeby go rozwiązać i powinien prowadzić do wersji próbnej programu Headway, natomiast trzeba być ostrożnym, dlatego że program od razu wymaga podpięcia karty płatniczej i zapisania się do subskrypcji. A ponieważ jest to system subskrypcyjny, to jest to odnawialna płatność. Natomiast jest też inne rozwiązanie, żeby skorzystać z aplikacji Headway, zwłaszcza dla osób, które nie lubią podpinać swoich kart płatniczych i płacić w wersji subskrypcyjnej. Ja swoją aplikację kupiłam na stronie AppSumo. Na tej stronie można zakupić dostęp do aplikacji Headway i to w wersji tak zwanej Lifetime, czyli w wersji, w której płacimy tylko jeden raz i nie mamy odnawialnej subskrypcji. Tutaj widać koszt tej aplikacji w tej chwili i dodatkowo dla nowych użytkowników jest 10% zniżki. Można się zapisać na newsletter i otrzymać taką zniżkę. W tej chwili ta oferta jest dostępna. Nie wiadomo jak długo, dlatego że na AppSumo te aplikacje się zmieniają i czasami są dostępne, a czasami po prostu znikają. I dodatkowo AppSumo ma też program 60 dni zwrotu wpłaconych pieniędzy. To znaczy, że jeżeli nie jesteś zadowolony z danej aplikacji, to możesz po prostu klikając guzik poinformować ich, że chcesz zwrotu i bez problemu te pieniądze wracają na Twoje konto. Mnie osobiście ta aplikacja się bardzo podoba. Podoba mi się forma krótkich streszczeń książki w wersji audio i w wersji tekstowej i myślę też, że jest to doskonałe rozwiązanie, jeśli chodzi o naukę języka angielskiego.